Elo, elo!
5-2-0.
Witamy Was w kolejnym odcinku serii.
Overcooked 2.
I dzisiaj sobie zaczniemy kolejny odcinek z tej oto wspaniałej gry. Przed nami jest misja 3-4. Myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Ale zanim to nastąpi, standardowo sobie zamienimy kucharza. Kogo wybierasz?
Jeszcze nie wiem, zobaczę. Kocurkiem grałam, tą babką grałam, okularnikiem też, babcią nie, ten był grany. W sumie o tym dziadkiem zagram.
Ja sobie wybrałem gościa na wózku inwalidzkim i ciupiemy. Tak swoją drogą chyba właśnie w ostatnim odcinku on się odkrył, nie? Coś takiego.
Tak, chyba tak.
Okej, mamy tutaj dosyć ciekawą misję. Kolejna misja z portalami. 440 punktów do zdobycia. Myślę, że bez żadnych problemów uda nam się to przejść. Jak to komentujesz? Kilka szybkich słów na temat tej misji i zaczynamy.
Ogarnięcie, co tu trzeba robić?
Rzucasz burgery i mięso, żebym kroił.
Dobra, trzymaj. Od razu ci rzucę, ja tu przygotuję kolejne.
Rzuć sobie tam burgery na talerz.
O, ale zrobiłam. No jak mogę burgery rzucić na talerz? Bułki muszę dać.
No przecież masz dwa talerze. O właśnie, o to mi chodziło.
Dobra, co ci potrzeba do pierwszych dwóch? Jeszcze sera. A rzucę jeszcze na zapas tego i tego. I jedną habaninkę.
Robimy po kolei zamówienia, pamiętaj.
Pamiętam. I lecę z kolejnym talerzem.
Ej, ale czekaj, boś mi rzuciła pomidora i on tutaj nie idzie do pierwszej.
Ale do kolejnego idzie. Tak wrzuciłam, bo zaraz ci przyjdę tam pomóc, wiesz, bo niosę kolejne dwa talerze.
Dobra, ja...
O.
Tutaj jest git.
A to? A to co? A tu pomidor.
To... Tak.
Aj, aj, aj. Lecę po kapustę.
Ale jest pomidor w tym.
Tak, ale jeszcze kapusta do niego idzie. Ja kapustę wrzuciłam gdzie indziej.
Tutaj już można wydawać, to ja tu pójdę wydam.
Dobra, a ja idę z tą kapustą. Hop.
Kapusta do pomidora idzie, nie?
Tak, a ja tam dałam też kapustę, która jest tam kompletnie niepotrzebna.
Wydaję.
I muszę przynieść albo ser. Idę ci rzucać od razu.
Okej. A to? Coś tu brakuje, nie?
Tu brakuje, już ci mówię czego sera.
Okej. I jest gotowe do wydania, rozumiem.
Tak, jak będzie ser, to jest gotowe do wydania. Idę po talerze, bo będzie nam zaraz brakować, niestety.
I bułek nie mam nic. Teraz.
Już ci rzucam.
Chwilowo. I talerzy, jak coś.
Co będzie kolejne? Raz musi wyjść samo.
Nie mam ani kapuchy. Aha, samo.
Jedno musi wyjść samo, tak.
Ale nie mam talerza znowu.
Już ci niosę. Trzymaj, tu.
Dobra, wybrałam. Tu jest jedno.
Tutaj jest też kolejny burger, tylko nie mam pomidora ani kapusty.
Już ci niosę.
Już mi rzucasz. <laughs>
No tak. <laughs> Pomidor, kapusta i do kolejnego pójdzie ser. Lecę po talerze.
Rozumiem, że robimy tego pierwszego burgera, tak? Bo on jest gotowy do wydania już.
Tak. No to talerza potrzebujesz, tak?
Tak, dwa. O i to... Nie, tu mam jeden, dobra.
Tutaj masz. To ja po niego pójdę i go wydam.
Okej.
I lecę ci po kolejne.
Tak jest.
Ojejku, co ja robię już?
3 steki rzuć mi.
Już lecę. Proszę. Ja tu skończę myć. Niosę ci talerz. Zaraz ci bułki rzucam.
Okej.
Powiedz, jak będę mogła rzucać.
Już.
Okej. Hop.
I kapuchę mi rzucaj.
Ile? Jedna?
I jedna.
Jedna. Tak, bo masz dwa zwykłe Ojejku. Uff. Dwa zwykłe burgery takie jak tam masz i jeden z kapustą i z serem.
Ej, coś mi tu nie pasuje. Kapuchy mi brakuje. Rzuć mi kapuchę, szybko.
Kapusta i ser.
Tak. Muszę to szybko wydać, bo czas się kończy.
Lecę.
Ej, czekaj, pomidora mi brakuje. Jeszcze, wróć. Szybko.
Nie, czy nie brakuje ci pomidora? Nie musi być pomidor.
Aha.
Czekaj.
Ale sera.
Czekaj, gdzie to jest?
Tu, tu, tu.
To jest ten?
Ta. No wydawaj.
Mięso jeszcze. A, nie, jest mięso.
Szybko.
Lecę, lecę. Mam.
Dobra. Tutaj zwykły, no to już idzie.
Jeszcze jeden zwykły. Damy radę?
Damy, bo jest mięso, bułki nie mam.
Dawaj. Jest bułka, masz bułkę. I tam jest talerz wyżej.
Okej. Dobra, zdążymy. Ale nie mogę, bo jest bułka położona.
Dobra, lecę, połóż go.
Tu, tu.
Połóż, połóż, połóż.
Tu. Ja go wydam.
Masz. <laughs> Aż to dogadanie.
Przecież ja wydawałem cały czas, nie widziałeś tego?
A przepraszam, po prostu niosłam talerz i myślałam, że tak będzie szybciej.
Dobra, udało nam się ukończyć ten etap 3-4. Było do zdobycia 440 gwiazdek, mamy łącznie 604.
Dobrze, dobrze nam idzie, całkiem.
No, zobaczymy, co teraz nas czeka niedobrego.
Robi się coraz ciekawiej.
I trudniej zapewne.
Zobaczymy, co będzie dalej. No to jedziemy do misji 3-5.
No, tutaj będzie jakaś misja. O, na tratwach.
Tratwy.
Wydaje się łatwa. To już chyba jest taka podobna misja, co mieliśmy kiedyś na tych tratwach. Nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, było coś takiego, tylko że musiałam wtedy... Ty mi rzucałeś do krojenia, ja ci odrzucałam, to było coś takiego, a ona chyba będzie tak jeździć dookoła śmiesznie.
Nie wiem, nie pamiętam tej misji. Okej, ja jestem po prawej. No to mi rzucasz. Rzucaj. Kurczaka dwa razy.
Kurczak raz, kurczak dwa. A ty musisz odrzucać i ja smażę.
Tak jest.
Czyli jest wymiana ról po prostu.
I potem kartofla mi rzucisz, żeby pokroić.
Dobra.
2 razy kartofel.
To tak, jak ci będę rzucać na pewno. O Jezu.
Musisz stąd dorzucać. No dawaj, dawaj, dawaj.
A tu się zjeżdża. Masz.
Ale to nie ma co przychodzić do siebie, bo to jest bez sensu chyba.
Ale talerze.
Aha. No idź.
Lecę. Jeden czysty kurczak. Idę po talerz. Szybko. Drugi.
Oj, uciekam, dobra.
Dobra. Możesz mi pokroić jeszcze kartofle.
Masz frytki tam, jedne pokrojone, możesz smażyć.
Cholipka nie dorzucę, tak. Dorzucę, dorzucę. Gdzie ja mam to do smażenia? O tutaj. Tam są brudne talerze, niestety trzeba je myć. Do mycia musisz być ty.
Tak, tylko trzeba poczekać znowu, żeby łodzie przyjechały. No bo jak?
Tak.
No. A bo to mogę odbierać, dobra.
Masz.
Więcej talerzy przynieś mi.
Ja też nie.
Tu już jeden gotowy.
To mi daje tego jednego.
No to mogłabyś przyjść sobie, jak nic tak stoisz.
Aha. Szczerze mówiąc, wystraszyłam się trochę, że nie będę Dobra, połóż.
Masz.
Masz tam jedno mięso.
Tutaj masz następne frytki na ziemi, ci, znaczy tam na tym.
Dobra, mięso. Lecę po talerz.
Już ci kroję. Masz tutaj kurczaka.
I kolejny. O Jezu, nie zdążyłam.
Ciekawe, a tam się odrodzisz, to spoko.
Akurat zdążę.
Tutaj ci położę blisko.
Raz same frytki.
Ej, masz tam. Aha, ty chyba go nie możesz wziąć.
No właśnie, nie mogę.
Czekaj.
Tak jak tutaj.
O, teraz już możesz.
Tak, dziękuję.
Musisz mi coś rzucić do krojenia.
Już ci rzucam.
Mogłaś wydać te same frytki. Co by ci zależało?
Dam radę? Nie dam rady, tak.
Jeszcze raz. 2 minuty, mamy sporo czasu.
Mamy sporo czasu, już ci niosę talerze. Proszę. A zabiorę sobie mięso.
No idź, idź. No, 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 no. I tu masz jeszcze jedno.
Dobra.
Frytki.
Raz sam potrzebuję dwóch talerzy.
Ej, nie mogę tego kurczaka wziąć.
O Jezu, zostałam u ciebie. Dobra, ja tam muszę wrócić, niestety muszę spaść.
Dobra.
Bo inaczej sobie niestety nie poradzę.
Musisz mi coś rzucić, żebym kroił.
Trzymaj.
I frytki.
Już ci rzucam.
Aha, to żem zrobił.
Potrzebuję dwóch talerzy.
No tutaj już są gotowe.
Jeden jest gotowy, tu jest drugi, już ci go niosę.
No idź. Masz. Cyk.
Dziękuję. To jedno samo.
Tu masz frytki.
A ja sobie muszę go umyć.
Nastawię ci te frytki.
Zdążę? Dobra.
Kartofla mi rzuć.
Masz.
Ja ci też tam rzuciłem.
Dobra. Tu jest jedno gotowe i dalej nie mam talerza. Strasznie wolno one się tak respią.
Respią, no.
Co ci jeszcze mogę rzucić?
No nic na razie. Tam smażysz. Na razie nie ma co kroić, bo po co? Trzeba najpierw wydać te dania.
Możesz jedynie pokroić to masz.
Dobra, już ci myję talerze.
A ja sobie pójdę do ciebie kartofla utłuc.
Hop, przelecę.
Uwaga.
No. O, jedno mogę wydać.
Masz!
O, dziękuję, super.
O, ale fart.
Super wyszło. Tu są kolejne kartofle.
Smaż je, może jeszcze zdążysz.
Kurczaka jednego.
No to rzuć.
A masz to do krojenia. A.
Ale ja go nie mogę dostać. Nie dam rady, brakuje czasu. Coś nam odjęło punktów. 9 sekund, 8, 6, 5. Kurde, nie dam rady chyba. Szybko!
Ale może samego kartofla wydam.
Wydawaj same frytki. Dobra.
520, ile było do zdobycia?
420.
420. No to o 100 przekroczyliśmy, wcale nie jest źle. Niedostarczonych zamówień jedno.
Dobra jest, grunt, że jest 3 gwiazdki, to nas najbardziej interesuje.
No, był tylko jeden niezadowolony klient, więc zdarza się. Nowy kucharz.
Tak, jakiś, nie wiem.
Dinozaur.
Wygląda jak z tej takiej bajki, Boże, co samolotem latali, Jezu.
<laughs>
Bracia, nie, bracia Koala?
Tabaluga?
Oni samolotem latali.
A ja nie wiem.
Nie znasz? Był taki, on też tak wyglądał, identyko.
Tabaluga był smokiem, ale palnęłam.
Nie, mi bardziej z tej bajki, z tego właśnie, bracia Koala.
Dobra, no to przechodzimy do misji 3-6.
Dobra. Tak, i to będzie ostatnia misja już w trzecim etapie. Zobaczymy sobie, jak to nam pójdzie. Wygląda nieziemsko.
560 punktów do zdobycia na 3 gwiazdki.
No, zobaczymy. Może być ciekawie. Spójrzcie na ten obrazek, jak moim zdaniem przerażająco to wygląda.
No trochę tak.
No dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Cokolwiek tu będzie do zrobienia, nie jest to ciekawe.
Dobra, ja co? Ja smażę i kroję, czyli ty mi coś będziesz rzucać.
Aha, dobra, ja muszę gotować to... O Jezu.
Burrito. 2 razy burrito.
Aha, bo to tak jeździ.
Musisz mi rzucać chyba. Albo sobie.
Nie, ty też możesz tam wejść.
No mogę, owszem, dobra. Jezu, jakie to chore.
Strasznie.
Dobra, kurczak i stek.
Szczerze mówiąc, nie do końca pamiętam tą misję.
Ja też. Ja muszę steka wziąć. O, dobra, w taki sposób. No inaczej nie da rady.
No niestety.
Chyba że jeden będzie jeździł i rzucał, bo tak to w dwójkę.
No ale tu znowu ktoś musi być na dole i gotować.
Dobra, ja tu już mam gotowego kurczaka.
A ja tu mam gotowe 2 talerze.
No i gdzie to wydajemy, żeby my wiedzieli, gdzie to wydawać.
Ty to wydajesz, więc ja ci muszę przynieść.
Okej.
A talerze się respią, bo nie ma nigdzie umywalki. To dobrze. Masz jeden.
To idzie z kurczakiem, tak? I to już gotowe, tak? Czy jeszcze coś?
Tak, to jest gotowe do wydania.
Talerz. Oj.
Talerz masz.
Aha, dobra.
A talerz ja jeden zabiorę.
I tutaj stek.
Tak i...
Ze stekiem. Trzeba robić przede wszystkim zamówienia po kolei. To jest najważniejsze.
Tak, teraz ze stekiem. No to w takim razie ja ci już niosę...
No to zróbmy tak, wydaj to, a ja już idę kurczaka smażyć.
Masz. Tylko tam ci się fajczy. No nie dam rady, nie dolecę.
Ja. Cholera.
No niestety. No ale nic się nie dzieje.
Wywalam to, trzeba to smażyć steka z powrotem. Jeszcze się kuchnia fajczy.
Cholera jasna.
No nie fajnie wyszło. Trudno, damy radę.
Podejrzewam, że będzie trzeba to powtórzyć. Gdzie tu jest kosz? Gdzie ja to mam wywalić w ogóle?
O Jezu, Boże, udało się.
Gdzie ja mam to wywalić? Ty masz kosz.
Kosz jest u mnie.
Aj, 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 aj. No misja nie jest prosta, sami widzicie. Trzeba będzie chyba to powtórzyć, podejrzewam. No ale zagrałem już ją do końca.
Spróbujmy, spróbujmy, może a nuż się uda. A ja ci niosę kolejny talerz. A tu co się dzieje? Oho, tratwa nam uciekła.
Czekaj, coś tu się odwala.
A tam się gotuje. No i co mam zrobić? O, jest!
Nie wiem.
Jezu, zdążyłam.
A ja dalej brak steka. Nie wiem, powtarzamy to od razu? Nie wiem, czy jest sens to ten?
Jest sens, zawsze jest sens. Masz tu kolejny talerz.
Gdzie tu się kroi?
Ja ci oto, widzisz? Tu masz gotowe już.
Cholera, od nowa. Trzeba to wszystko robić.
A ja ci może pomogę. Będzie szybciej.
Jak chcesz.
Czekaj, bo ja tam muszę się do ciebie dostać.
Kurczak i chicken. I steak znaczy.
Dobra. Czekaj, bo ja się muszę dostać do siebie.
Dobra, tu
Ojej. Dlatego, że mi się tam gotuje i niestety nie mam jak.
już nam...
Udało się. Tu mam dwa kolejne gotowe, jak coś.
Tutaj też już to można teoretycznie wydać.
No jest wszystko gotowe tam u ciebie. Masz trzy talerze gotowe.
Wiem.
I kolejne dwa mam ja tutaj, jak coś.
Tutaj mięsa tylko brakuje.
No to niestety nie mam jak dotrzeć.
Steka potrzebuję, na przykład.
Dwa razy steka. To ja ci pomogę drugiego.
No to weź. Weź sobie napalnik dawaj. No nie dać napalnik.
Przepraszam. Ja tu jeden mam.
Może uda nam się to wydać.
O, jeszcze jeden talerz, to mam jeszcze dwa. Mam jeszcze dwa talerze, jakby się udało. Tu masz jeden.
Czekaj.
I lecę ci pomóc od razu.
Dobra, wydałem to.
I jeszcze jeden.
Zdążyłem.
Co tu jeszcze? Kurczak. Dajmy na to.
Mam. O, cyk.
Jeszcze jeden. Jeszcze ze dwa uda nam się wydać.
Ej, a sól? Idę gotować.
Nie, tutaj jest już. Mamy jeszcze dwa kolejne talerze. Jeden kolejny talerz?
A sól kto będzie gotował?
Dobra.
Musisz mięso smażyć. I placka przygotuj. Mamy 20 sekund. 2, 1.
Tam się smaży, zdążę. Mam.
Czekaj.
Lecę. Jeszcze tego jednego zdążymy wydać. 560 punktów bodajże było do zdobycia, więc chyba nam się udało.
Kurde. Nie wiem, mi się wydaje, że tam było 580. Nie wiem.
A mi się wydaje, że 560, zaraz się dowiemy.
Będzie beka.
Emocje sięgają zenitu. Co teraz będzie?
Ta. Tych.
560, o dwa przekroczone, no po prostu bomba.
Ej, szczerze nie sądziłem, że nam się to uda. To był taki fart. Strasznie to był fart.
No na początku się zamieszaliśmy trochę za bardzo, potem ta kuchnia zaczęła płonąć, potem ta tratwa spadła, także nie było zbytnio ciekawie.
No, ale się udało i chyba ukończyliśmy etap trzeci, bo to już była ostatnia misja. I co dalej?
Teraz się powinna...
Do cebuli jedziemy.
Tak.
Zaraz się dowiemy. Co teraz? Oczywiście, że do cebuli. Pozwolisz, że pojadę?
Dawaj. I szczerze nie chce mi się wierzyć, że w ogóle to się udało.
Gdzie jest ta cebulka?
Tutaj, tutaj, o.
O, naprawdę.
O.
Ale widzisz, zgubiłabym się.
Sala tronowa, tak zwana.
Super.
No, zobaczymy.
Co nam cebulka powie?
Tak swoją drogą dostaliśmy też osiągnięcie, bo tutaj jest 6 takich trofeum, żeby ukończyć każdy rozdział na 3 gwiazdki.
O, jest inaczej pokazana kamera. O, tu sobie go pogłaszczę. No fajnie już.
Czytaj. Au!
Hał! Kto to podejdź bliżej, jeśli chcesz dostać.
Całe szczęście to wy.
Całe szczęście to wy. Spójrzcie na siebie, taki zgrany zespół. Początkowo cechowała was siła, teraz jest to siła w połączeniu z zawrotną prędkością, jednak drożdżo zombie wciąż są zbyt potężni.
Au!
Tak uważasz? O rany, to oznacza, że musimy wysłać was na południe do krainy upiornych bagien.
Tak jest.
Wiem, wiem, nikt nie powrócił jeszcze z bagien, ale nie mamy wyjścia.
O bagna, to są te trudne misje.
Tak, chyba dokładnie. Jesteście odważni i śmiali, jesteście najlepszym zespołem na świecie. Nic was nie powstrzyma.
Nic was nie powstrzyma.
Może z wyjątkiem opętanej bagietki, która polowała na Kevina przez cały poranek. <laughs> A to pewnie są te bagietki, co ja myślałam, że to są te takie zgniłe ogórki.
A to możliwe.
Hał. Powstrzymamy tę hordę. Ruszajcie.
Okej, więc w taki sposób przeszliśmy właśnie teraz do etapu czwartego, ale to już będziemy na pewno nagrywać w...
W kolejnym odcinku.
Tak, dokładnie, jeszcze sobie pojedźmy tam, obczaić, jak będzie wyglądała mniej więcej ta misja, którą zagramy.
I w którym miejscu to jest?
I w którym miejscu to jest dokładnie. O, całkiem blisko.
Ohoho! To się najechaliśmy.
4-1.
Dobra, nie będę pokazywać, zdradzać, co to jest. Nie podjeżdżajmy za blisko.
Już pokazałaś.
A nie za bardzo. Tak tylko troszkę.
Okej, to by było tyle w tym odcinku. Co, myślę, że nie ma co się dalej produkować. Widzimy się w następnym odcinku i trzymajcie się. Na razie. Hej!
Pa!